Kolejne szokujące doniesienie na Pudelku. Natsu i Marcin Dubiel rozstali się? Internauci mają dowody. To koniec trzyletniego związku Natsu i Marcina Dubiela. W mediach społecznościowych huczy od plotek na temat rzekomego rozstania youtuberów. I dowodem ma być jakiś TikTok. Trafny komentarz pod TikTokiem Natalii. Chyba koniec wielkiej miłości z Dubielem. Na storce widać, że śpisz w byłym pokoju Matthew. Nie rozumiem. W byłym pokoju Matthew, a na TikToku kartony z kuchni podpisane twoim imieniem. Trochę to dziwne podpisywać kartony z kuchni, jak i tak byście mieli wspólną. A jak podpisałaś, wygląda na to, że nie. Natalia dodała takie story. Ostatnio się trochę u mnie dzieje, do tego przeprowadzka na głowie. Ale, <clears throat> ale na wszystko przyjdzie czas i wam opowiem, co, ta, co tam u mnie dokładnie. Jak mogłam zapomnieć, że to ja jestem miłością mojego życia. Pojechała gdzieś sama, później dojechała do niej koleżanka. Marcin dodaje tylko tatka na story, mimo że wcześniej, jak dodawał, było u niego dużo Natalii. No, byłoby to smutne, gdyby się rozstali, no bo Natsu go wspierała, jak był naprawdę ciężki dla niego czas. Ale kto wie, kto wie, nie wiem. Zobaczymy sobie, co tam dodają na storki. Przynajmniej Natsu. Another day, another slay. Ona nagle się zaczyna jakoś bardzo kolegować z Sofii. Bo to chyba Sofii, nie? <laughs> Zobaczcie, jakie to będzie teraz durne. Zobaczmy, czy to na pewno Sofii. Czy Sofii dodała taki posiłek na swój Instagram. Sofii Siwowoch. Sprawdźmy. Tak, to Sofii. <laughs> Ja walę.
Kasia. A, to z tego programu, spotkanie. No nie wiem, nie wiem. No to tak i jeszcze było jakieś trzecie rozstanie, ale to już nie pamiętam co. Hmm. Czekajcie, kto? A, ten Isamu. Jak miała ta od Isamu na Instagramie? Ta koleżanka Isamu. Isamu. Może on gdzieś wrzucał. Tutaj chyba mam. Ale to nie, nie oznaczał ją. <laughs> Nymfa. <laughs> Nie. <laughs> Ta najnowsza. Brand new. Nie, to, to, to córka, to nie. To nie wiem. Może już pokasował. Offensive Word, okej. Tak, tak, Offensive Word. Ale to usunęła. Nie kumam. Może źle to wpisałem. Chyba źle wpisałem. Nie. Nie wiem. No dobra, ale to było na wykopie. To znajdę na wykopie, bo tu jakoś dziwnie jest pokazane. Nie wiem, o co chodzi. Czemu oni tak robią? A to kurwa co to jest? Jezu, co oni wrzucają na tym wykopie? To ta Sandra? Jejku, jakie ona jest, ma źle porobione. Jej, jej, jej.
No nic, dobra, ale wrzucili coś o tym. Nie, to Schreiber. Schreiber to nie. Bardzo dzisiaj chciałem się przygotować do live'a, bardzo się chciałem, ale za późno z tego biegu wróciłem. Ale bardzo chciałem. Żebym nie musiał właśnie szukać, żebym wszystko miał zebrane. No ale to wiecie jak jest. Dobra, kurwa, nie mogę znaleźć, jebać to. Zresztą kogo to obchodzi? Dobra, znalazłem. <laughs> Eee, no to, że takie coś. O. Z Szymonem również już nie jestem, wolał inne życie, zresztą historia lubi zataczać koło. Offensive Word. No to dobrze wpisywałem. No to jeszcze tak miała, a teraz jest już off, offensive word. Offensive word. O. Że jak się weszło tutaj, to jest tylko coś takiego. Kto jest najlepszą mamą na świecie? Ty. Więc nie wiem. Bardzo dziwne.